Dzień dobry, Piotr Karlewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu nowego Mercedesa klasy E generacji W213. Prezentowana wersja została doposażona o pakiet stylistyczny AMG, w skład którego wchodzą diamentowy grill, a także przeprojektowany dolny zderzak. Z elementów praktycznych mamy kamerę 360 oraz przednie czujniki parkowania. Ostre linie zderzaka dodają nam sportowego charakteru, natomiast o dobrą widoczność dbają lampy w pełni LEDowe Mercedes Multibeam LED. Dalej z pakietu stylistycznego AMG widzimy felgi aluminiowe 19 cali z wzorem charakterystycznym właśnie dla nowej E-klasy oraz wiele wykończeń wokół okien z Piano Black, a także chromy na klamkach. W lusterkach zamontowane są kamery od systemu 360, a także kierunkowskazy w technologii LEDowej. W tylnej części naszego samochodu widzimy również ciemne szyby nadające prywatności na tylnej kanapie. Mercedes klasy E to klasyczna limuzyna średniej wielkości, mierząca niecałe 5 metrów. Skupiając się na stylistyce tylnej części samochodu, widzimy przede wszystkim wielką tylną szybę, a także zaakcentowany bagażnik. Dla nowej E-klasy również charakterystyczne lampy w technologii LEDowej, a także wykończenia chromowane. Z elementów praktycznych mamy chowaną kamerę cofania oraz tylne czujniki parkowania. Z elementów z kolei stylistycznych widzimy dolny dyfuzor oraz dekory w kształcie końcówek układu wydechowego. Sprawdźmy jeszcze bagażnik w nowej E-klasie. Jego dokładna pojemność to 530 litrów. Zwróćmy uwagę na miękkie wykończenie podłogi, a także boków bagażnika, czyli standard w segmencie premium. Elementem bardzo praktycznym są zawiasy klapy bagażnika chowane w boczkach, dzięki czemu nie zabierają nam przestrzeni załadunkowej. Z elementów praktycznych mamy tu również haczyki na zakupy, a także możliwość położenia tylnej kanapy z poziomu bagażnika. Pod podłogą możemy znaleźć obszerny schowek na niezbędne akcesoria, szczególnie w trasie. Jak to w większości samochodów niemieckich, trójkąt zamontowany jest na klapie bagażnika. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanym modelu zamontowany jest dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 197 koni mechanicznych, napędzający tylne koła dzięki przekładni automatycznej. Do dyspozycji kierowcy jest skórzana sportowa kierownica multifunkcyjna ze sterowaniem tempomatem, komputerem pokładowym, a także multimediami oraz zegarami wirtualnymi. Z kolei kierownica regulowana jest elektrycznie w dwóch płaszczyznach. Sportowego charakteru dodają również zamontowane na kierownicy łopatki od zmiany biegów. Przed kierownicą zamontowane są wirtualne zegary z wieloma możliwościami konfiguracji widoków, a także ustawień samych tarcz. Jest tu również dostęp do nawigacji, nośników, multimediów, a także danych z podróży. Na każdym z widoków zegarów możemy sobie również konfigurować poszczególne widoki danych tarcz. W centralnym miejscu deski rozdzielczej zamontowana stacja multimedialna obsługująca Apple CarPlay oraz Android Auto. Z poziomu ekranu również wiele ustawień samego samochodu, oświetlenia ambientowego, a także ustawień multimediów czy nawigacji.
Stację multimedialną obsługujemy na trzy sposoby. Z kierownicy, dotykowo bądź gładzikiem zamontowanym na konsoli centralnej z sygnalizowaniem haptycznym. Deska rozdzielcza w nowej E-klasie obszyta jest skórą, czyli element charakterystyczny dla segmentu premium. Zwróćmy również uwagę na wykończenie aluminiowe, a także oświetlenie ambientowe przez długość deski rozdzielczej, a także na boczkach drzwi. Na konsoli centralnej możemy znaleźć kilka przycisków fizycznych od sterowania poszczególnymi funkcjami klimatyzacji, a także nastawień samochodów. Jest również schowek skrywający dwa cup holdery, gniazdko USB typu C oraz ładowarkę indukcyjną na smartfon. Konsola środkowa wykończona skórą, a także drewnem jesionowym w kolorze czarnym. Pod kątem schowków mamy obszerne kieszenie w boczkach drzwi, zamykany schowek przed pasażerem z atomizerem zapachów, a także obszerny schowek pod podłokietnikiem z dwoma gniazdkami USB typu C. W prezentowanym modelu zamontowane są fotele AMG i jest to kompromis między trzymaniem bocznym a komfortowym fotelem w długą trasę. Mają również regulację elektryczną w kilku płaszczyznach, a także regulowany zagłówek. Charakteru w naszej limuzynie dodaje również czarna podsufitka, a o dobre rozświetlenie wnętrza dba panoramiczne okno dachowe. Zapraszam na tylną kanapę. Na tylnej kanapie pod kątem miejsca czy na stopy, na kolana, a także nad głową, przy moim wzroście 1,85 m jest bardzo komfortowo. Z elementów komfortowych są tu również dwa nawiewy, a także dwa gniazdka USB typu C oraz gniazdko 12V. Pod kątem schowków mamy kieszenie w boczkach drzwi, a także schowki zamontowane w przednich fotelach. Zwróćmy również uwagę na wykończenie tylnych drzwi elementami skórzanymi, aluminiowymi, a także oświetlenie ambientowe. O komfort akustyczny dba nagłośnienie Burmester. Tylna kanapa wykończona skórą oraz alkantarą ma także mocowania Isofix dla Waszych pociech. Dopełnieniem komfortu jest również podłokietnik z dwoma cup holderami, a także schowkiem miękko wyścielonym. Nowy Mercedes klasy E to bardzo klasyczna niemiecka limuzyna w nowoczesnym wydaniu. Superauto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie superauto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia! Może zainteresuje Cię nasza propozycja finansowania. Decyzję finansową dostaniesz w godzinę. Sprawdź ofertę w opisie filmu.